Witam Was ponownie na kanale Dobry Grzejnik. Teraz, dzisiaj jesteśmy we firmie Klimosz i tutaj mamy coś, powiedzmy, co jest w miarę bardzo, bardzo dużą nowością na rynku polskim i jest to system hybrydowy. Tam w środku to jest piec gazowy i pompa ciepła. I tutaj właśnie Mateusz, cześć, witam z firmy Klimosz, wytłumaczy nam to wszystko. Także chodź, otwieramy ten sprzęt i zobaczymy, co tam jest w środku. O, fajnie. I tutaj właśnie Mateusz, powiedz nam, co to jest?
Mamy jedno urządzenie zbudowane z dwóch urządzeń, kotła gazowego i pompy ciepła. Do ogrzewania budynku mamy yy, w większości sezonu grzewczego nawet może i będziemy mogli wykorzystywać pompę ciepła. Do, w szczytowym momencie, czy ewentualnie do przygotowania ciepłej wody użytkowej mamy kocioł gazowy, który nam pozwoli na komfortowe, komfortowe użytkowanie budynku.
Dobra, ja powiem jedno. Te urządzenie hybrydowe, ja je znam. Ja się z takim czymś już spotkałem. Wiesz, ja tam um, różne rzeczy tam już widziałem, bardzo dużo różnych rzeczy, ale tak z bliska to jeszcze nie. I co jest właśnie do mnie ciekawe, że te urządzenie hybrydowe, jak to właściwie, na... to nie jest pompa ciepła hybrydowa, ani nie jest piec gazowy hybrydowy. To jak to w końcu, bo wiesz, jak wy to opisujecie? Jest to pompa ciepła hybrydowa, czy jest to piec gazowy hybrydowy? No szczerze mówiąc, obojętnie jak powiem, będzie to źle powiedziane. No ale jakoś to trzeba powiedzieć.
Urządzenie hybrydowe, bo tak naprawdę dwa w jednym. W zależności od momentu, kiedy to użytkujemy i w jakim momencie, jak, jak jest na zewnątrz, to albo nam działa sama pompa ciepła do około plus siedmiu stopni Celsjusza. Jeśli jest to od plus siedem do minus siedmiu, to jest to, można powiedzieć, układ hybrydowy, bo pracuje równocześnie na ogrzewanie budynku. Jeśli to jest poniżej minus siedmiu, pracuje tylko kocioł gazowy.
A więcej bodajże pracuje pompa ciepła, zgadza się?
Myślę, że tak, bo te sezony grzewcze, nawet średniotemperaturowe okresy, nawet największym mrozem, przy styczniu, lutym, no to jest na poziomie pięciu sześciu stopni nawet ostatnio.
Tak. Dobra, to powiedzmy, że to jest pompa ciepła hybrydowa. I to mi się wydaje, to będzie bardziej poprawne. Tutaj mamy właśnie tą pompę ciepłą i tutaj mamy ten piec gazowy. I tak jak już wspomniał, ta pompa ciepła, ona nam daje ciepło, jeżeli na dworze jest cieplej jak plus siedem stopni. To wtedy, proszę?
To tylko ona. To tylko ona. Bo jeśli jest...
Tak, tylko łącznie ona wtedy funkcjonuje, jak jest siedem stopni lub powyżej siedmiu stopni Celsjusza, bo wtedy wydajność pompy ciepła, tak zwany ten C O P czy S C O P, E, to jest bodajże wtedy bardzo dobre. A my chcemy wykorzystywać to, co jest najbardziej, no najlepszą formą i najtańszą też oczywiście, najtańszą.
Najtańszą, jako najekonomiczniejszą.
No dokładnie.
No.
Chodzi o pieniądze, prawda? Chodzi o pieniądze, przez to jest ta hybryda, ona wtedy tym pali, czym jest tanio. Tak, wydaje mi się, że dobrze to powiedziałem.
Tak, można tak powiedzieć.
Dokładnie, bo jakby było poniżej tej siedmiu stopni, to wtedy ten S C O P tej pompy spada na dół, ona popiera, pro, pobiera wtedy dużo prądu bodajże, się nie wyrabia, człowiek jest niezadowolony, ona się męczy, szkoda tej pompy, wtedy to lepiej sobie spalę ten, e, znaczy spalę, no spalę wtedy ten gaz, tutaj ten piec gazowy wtedy się włącza i on wtedy mi daje tą energię, którą też potrzebuję.
Tak. Mhm.
Oczywiście, tak. że ona wtedy też spala gaz, ktoś powie, że tutaj dwutlenek, tle, e, dwutlenek węgla wtedy wyteguje, no ale, no ale tak to po prostu jest, ja?
Ciepła znikąd inny nie, nie weźmiemy.
No, proste. Też chodzi, jak ktoś opowie pompa ciepła, że ona jest w stu procentach ekologiczna, to się też nie zgadza, bo nie wiemy tak do końca, skąd ten nasz prąd jest. Także jeżeli chodzi o ekologię, zamknijmy ten temat. Po prostu zamknijmy. Teraz mówimy o pieniądzach. I tutaj ten pracuje, jak jest możliwości ma do pracowania, jak jest faktycznie zimno, co się ubieramy, kurde, w te koszule, nie koszule, kożuchy, jak to mówimy, a jak jest już cieplej, powyżej siedmiu stopni, to wtedy, to mi się wtedy em, włącza ta pompa ciepła. Co jest szczególnie fajnie, em, to choć być może zamkniemy to i pokażemy, jak to wygląda, bo długo tego nie widzieli widzowie. Tak. O, i właśnie to urządzenie, tak jak jest na ścianie, u Was w kotłowni, tak sobie wisi. Czysto, elegancko, to nie musi być na dworze. To jest właśnie ciekawe, że ta pompa ciepła nie musi być na dworze. Może być właściwie? Właściwie nie, no nie, nie powinna ani być na dworze.
Nie powinna być na dworze. Jeśli chodzi o polskie prawo, kotły gazowe, na, również tam jest kocioł gazowy na, na terenie, na, na elewacjach, na, na, na zewnątrz, jest to kłopotliwe.
Oczywiście. Tak. Jest to wewnątrz, w budynku, czyste, pięknie wygląda. Pompa ciepła chodzi, gaz chodzi i co jest jeszcze szczególnie ciekawe, co ty żeś też wspomniało, że ta pompa ciepła wykorzystuje, ja to powiem tak po swojemu, spaliny z tego pieca gazowego, jeżeli chodzą obydwa urządzenia.
Tak, jeśli chodzi o oba urządzenia, to pompa ciepła wykorzystuje dwa źródła, skąd pozyskuje ciepło. Jedno to jest powietrze, które jest cały czas zasysane z zewnątrz, drugie to jest wymiennik, gdzie jest schowany w kanale już spalinowym. Po spaleniu no, spaliny mają przynajmniej te sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni, nawet w przypadku kondensacji warto jest jeszcze odzyskać z nich ciepło.
No oczywiście. Nie walimy w, koli, w komin, tylko po prostu korzystamy.
W przypadku kotłów, kotłów kondensacyjnych tak jest wentylator. Nie, nie zależy nam na ciągu kominowym, to załatwia wentylator.
Mm, mm. Także ja muszę powiedzieć, te urządzenie jest to bardzo ciekawe. Szczególnie dla tych jest ciekawe, którzy po prostu mają już ten gaz. Nie wiadomo, czy gaz ceną pójdzie, czy na dół, czy do góry. Ja się akurat nie zgadzam z wszystkimi takimi No, powiem prorokami, że gaz pójdzie z ceną do góry. To jest bardzo ciekawe, że w innych krajach, w Niemczech, wszyscy mówili, że gaz pójdzie, pójdzie do góry, a co się stało? Poszedł na dół. Także ciekawe, prawda? Zobaczymy, dożyjemy, zobaczymy. W każdym razie tutaj mam, można powiedzieć, taką maszynę robienia ciepła, która obojętnie jak zrobi mi to ciepło, no i w tanich kosztach.
Nie w tanich kosztach. Jest to urządzenie, jak już wspomniałeś, jest to urządzenie całkowicie w budynku, więc również nie mamy problemów na przykład z zanikiem energii elektrycznej, że coś stoi na zewnątrz, trzeba to zamrozić, to może zamarznąć, może to się uszkodzić, czy ewentualnie trzeba to zabezpieczyć, pozabezpieczyć przed, przy automatycznym spuszczeniu wody, znowu napełnieniu.
Właśnie, to jest, to jest bardzo ważne, tak, zgadza się.
Tutaj oszczędzamy również i koszty eksploatacyjne, jeśli chodzi o samą, samą wodę, chociaż one są niewielkie, ale koszty inwestycyjne,
Mm.
ponieważ tych urządzeń zabezpieczających mamy znacznie, znacznie mniej.
I co jest też fajne, ta pompa, przez to, że ona jest z zewnątrz, ona nie musi mieć żadnego defrostu albo nic. Naraz, na pewno nieraz już się zdarzyło użytkownikom pompy ciepła, że kurde, znowu ma defrost, teraz nie będzie działała przez dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia minut, a tutaj tego nie ma. Że ta pompa ciepła będzie miała defrost, to jest faktycznie, no, znasz takie przypadki?
Nie, nie pracuję w takich warunkach. Nie pracuję w takich warunkach. Nie potrzebujemy automatycznie również mieć bufora z, z zmagazynowanym ciepłem na ten, na ten defrost.
No nie. Dokładnie.
Puszczamy to prosto w instalacji.
Dokładnie. Tutaj właśnie ten piec gazowy, to on jest odpowiedzialny na to, żeby nam zrobić ciepłą wodę użytkową. No bo normalnie piecyk gazowy.
Tak, w formie przepływowej.
Dokładnie.
Odkręcamy kran, mamy ciepłą wodę i tyle.
Fajnie. Te urządzenie hybrydowe, tutaj właśnie się coś akurat dowiedziałem od Mateusza, się nadaje elegancko do tych domków, jak mówię, do tych domków, do tych domków szeregowych.
Szeregowych.
A dlaczego? Wytłumacz to proszę bardzo.
Domy szeregowe, bardzo blisko mamy sąsiada, jednego czy drugiego od strony malutkiego ogrodu. Bo zazwyczaj mamy malutki ten ogród. Chcemy z niego korzystać, nie chcemy mieć tam urządzenia, które będzie gdzieś tam hałasować, będzie nam to szpecić. To mamy tylko przebitki przez ścianę, gdzie zasysamy i wyrzucamy to do powietrza. Dodatkowo domy szeregowe to zwykle jest tylko łazienka, w której wisi kocioł gazowy i nie ma, nie ma za bardzo miejsca na zbiornik na ciepłą wodę użytkową, e, czy jakieś bufory, czy, czy dodatkowe jakieś elementy zabezpieczające.
Hmm.
To mamy wszystko schowane w jednym urządzeniu. Jest ono może nieco większe niż standardowy kocioł gazowy, ale woda ciepła użytkowa jest użytko-, dalej przygotowana w ten identyczny sposób. Do centralnego ogrzewania mamy dodatkowo pompę ciepła, która nam obniża te rachunki za ewentualne użytkowanie.
A ja tu też Ci powiem, że tutaj też widzę bardzo dużą szansę dla starych, można powiedzieć, być może nie starych, ale dla Dla użytkowników gazu, którzy już ten gaz mają, muszą wymienić, bo mają bodajże stary gaz i tutaj jeszcze dokładnie nie wiedzą na co. Bo pompa ciepła to być może mają to grzejnikowe jeszcze ogrzewanie, to jest, to jest pierwsze, a tutaj mamy już hybrydowe rozwiązanie i co jest fajne, że te dwie rzeczy tutaj, że to może naraz, naraz to pracować, tak?
Zwłaszcza grzejnikowe ogrzewanie, to tak się uzupełniają.
Także nie, że on w stu procentach spala gaz, nie, powiedzmy on wtedy w pięćdziesięciu czy w iluś tam procentach spala gaz, a resztę ciepła dostanie tutaj od pompy ciepła. To jest, to jest właśnie bardzo fajne rozwiązanie. Dobra, w porządku.
Dobrze wspomniałeś, do domów, gdzie są ogrzewania grzejnikowe, nie ma podłogowego, pompa ciepła tak naprawdę, no moim zdaniem, byłaby bardzo nietrafiona, bo będą rachunki horrendalne. Tutaj wspomagamy tą pompę ciepła w momencie, kiedy naprawdę by te, te rachunki byłyby przekręcone. Kotłem gazowym mamy.
No wiesz, pompa ciepła i grzejniki też się sprawdzają, tylko że jak ja zawsze mówiłem,
Jak wszystko musi być dobrane jedno do drugiego, dopasowane.
musi być dopasowane, dokładnie. To wszystko może funkcjonować, tylko że to wszystko wokół się może, może też zgadzać. No, oczywiście, że pompa ciepła z grzejnikami nie będzie funkcjonowała, jeżeli dom nie ma zrobionej termomodernizacji.
Jak tak.
Jeżeli ma za duże straty, to ma za duże straty i koniec, kropka. To właściwie to też pompy ciepła to tam ani nie masz co dawać.
Grzejnik, i jak grzejników nie przewymiarujesz, to też w tym momencie nie masz co dawać, bo nie, nie wygenerujesz parametrów.
No, no, dokładnie. Ale to jest, proszę cię, to jest temat rzeka.
Tak.
Na ten temat nie będziemy wchodzili, bo to jest za dużo. My tutaj jesteśmy zobaczyć ten tutaj oto hybrydową.
To nie zmienia faktu, że kocioł gazowy, dla kotła gazowego nie ma znaczenia w tym momencie, jaki parametr mamy wygenerować do grzejnika. On go wygeneruje każdego, każdy, bo to jest czysty płomień.
Tak, tak, tak. Zgadza się. No i teraz właśnie przejdziemy do tego nasze, naszego drugiego rozwiązania. To będzie właśnie w następnym odcinku, który będzie wyemitowany za kilka dni. To jeszcze inne ciekawe rozwiązanie damy, co można robić i grzejniki, i pompa ciepła, tanimi kosztami i że wszystko, cały domek będzie ciepły. Ja Wam dziękuję za uwagę. Mateusz, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Was zapraszam na dobry grzejnik kropka p l. Tak samo tutaj na też firmę Klimosz. I życzę Wam jeszcze miłego oglądania następnych odcinków. Do następnego razu.